Jestem. Chyba jestem. Mam nadzieję, że jestem. <clears throat> I że mnie słychać i mnie widać. Niech ktoś się pojawi i napisze, czy mnie widać, czy mnie słychać. A, dobra, jeszcze zrobię jedną rzecz. Dobra, wiem, jak to zrobić. Chyba. <laughs> Jeju, te moje, słuchajcie, mikrofony. Wszystko mnie zaprasza do tego, żeby w końcu się zacząć tym interesować <clears throat> w poważny sposób, a nie w jakiś tam byle jaki. Dobra, o, teraz muszę zobaczyć, czy mnie słychać. Dobra, jest good. Jak fajnie oglądać siebie na live. <laughs> Dobra, jestem. Jestem, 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 wracam już. Okej, <clears throat> witam Cię, kochana, 187 raz. I dzisiaj przybywam do Ciebie z odcinkiem pod tytułem Masz tylko jeden problem. Wydaje nam się, że problemy, które nas dotyczą i w które się wikłamy w życiu, jest ich dużo i są one, każdy pies z innej budy i że to, że na przykład nie wychodzi nam coś w pracy, albo to, że mamy jakieś problemy w relacjach w domu, albo to, że mamy jakieś trudności związane z czymkolwiek, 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 to wydaje nam się, że źródła tych problemów są bardzo różne. A tak naprawdę źródłem problemu, źródło jest jedno. Jedno, chociaż to się może w bardzo różny sposób manifestować i w bardzo różny sposób objawiać i wchodzić nam w wszelkie płaszczyzny naszego życia, ale problem jest jeden, jeden, jeden. I ten problem to jest historia, którą opowiadamy na swój temat. Historia, która ma początek oczywiście z dzieciństwa i jest coś takiego, że jak jesteśmy małymi dziećmi, malutkimi dziećmi, takimi bezbronnymi, czystą miłością i maluchami, którzy bardzo mocno, którzy nie są w stanie, tak my jako ssaki, nie jesteśmy w stanie wyżyć samotnie do pewnego momentu, to wtedy jest tak, że bardziej bądź mniej, ale ten rodzic spełnia nasze oczekiwania bez względu na to, jacy my jesteśmy. Czyli czy płaczemy, czy się śmiejemy, to ten rodzic zawsze jest. I problem zaczyna się w momencie, kiedy my jesteśmy już trochę więksi i ten rodzic przestaje grać w tą grę na zasadzie cokolwiek by się nie działo, to ja ciebie chcę, znaczy nawet nie, że ja ciebie chcę, tylko cokolwiek by się nie działo, to ja jestem i unoszę wszystko, co tam w tobie jest. I najczęściej się to, znaczy tak jest to definiowane, że wychodzi to w okolicach drugiego roku życia, gdzie my zaczynamy rozumieć słowa.
Gdzie zaczynamy rozumieć język, nie tylko język gestów i język naszej podświadomości, bym powiedziała, tylko my zaczynamy wierzyć w słowo, które jest nam powiedziane. A niestety komunikacja werbalna, czyli komunikacja słowem, jest jedną z najtrudniejszych komunikacji wbrew pozorom. Dlatego my, <laughs> jako jednostka ludzka, mamy problem. Zawsze, zawsze, zawsze pamiętam, jak uczyłam się w szkole grupy TROP, trenerskiej szkole, to uczono nas wtedy, że jakikolwiek warsztat, który prowadzimy, bez względu na to, jak go nazwiemy, bez względu na to, co tam ludzie chcą od nas w tym warsztacie, ten warsztat zawsze jest o komunikacji. Bo to jest coś, co dlatego ja uważam, jest bardzo ciężkie dla nas komunikować się, ponieważ komunikacja słowem jest bardzo, bardzo trudna. Myślę, że, znaczy jestem przekonana, że więcej prawdy widzimy w reakcji, bo te reakcje są spontaniczne, a jak są spontaniczne, to są prawdziwe. A w momencie, kiedy pada słowo, to słowo jest bardzo często obrobione. I jest obrobione oczywiście lękiem. Więc jak się boimy, to mówimy coś, co nie do końca jest prawdziwe. Teraz na przykład jest przepiękna piosenka Dawida Podsiadło z Rojkiem i tam jest, uważam, że też bardzo ładnie pokazane to, <clears throat> jak jest taki tekst, że no, że tam, generalnie już tego nie powtórzę, ale chodzi o to, że tam nie chcecie, nie chcecie, nie chcecie, nie chcecie, nie chcecie, a potem ostatni wers jest daj mi kolejną szansę. I to jest cała prawda o naszej komunikacji, że my to, co chcemy powiedzieć, a jest to dla nas, czym bardziej nam na tym zależy i czym bardziej jest to prawdziwe, tym trudniej jest to przekazać właśnie słowem mówionym. I dlatego ta komunikacja jest tak cholernie trudna. W każdym razie, wracając do tego drugiego roku życia, że my jako dzieci zaczynamy rozumieć słowa. Słowa bardzo często nas ranią, dlatego właśnie, że nie do końca pokazują prawdę, ale że my jesteśmy maluchami, którzy bezgranicznie wierzą w to, co mówią dorośli, no to ten problem pojawia się w momencie, kiedy my zawierzamy tym słowom, które padają. I historia, w którą zaczynamy wierzyć, to są niezwykle oczywiście bardzo, bardzo, bardzo subtelne rzeczy. Więcej w podświadomości niż w świadomości. Jako małe dzieci w ogóle jesteśmy w większości rzeczy nieświadomi. Nie umiemy tego nazywać. Więc jeśli dorastamy w domu, w którym nie ma zgody na nasz płacz, nie ma zgody na naszą radość, nie ma zgody na nasze dąsy i to też nie ma zgody. My to tak interpretujemy, że nie ma zgody, ponieważ do tego drugiego roku życia, jak płakaliśmy, to ktoś przychodził, a w momencie teraz zaczynamy płakać i ktoś nam każe iść do pokoju i w tym pokoju tam siedzieć i na tym karnym jeżyku się zastanowić, <laughs> co nie pykło. No to zaczyna się w naszej głowie, tej dziecięcej głowie, tworzyć historia na nasz temat. Że my w tej relacji z tym rodzicem, no rodzicem, bo to są osoby, w którym wierzymy najbardziej, które kochamy najbardziej i w ogóle nie przyjdzie nam przez myśl, że one mogą nie mieć racji, chociaż to też nie, absolutnie nie o rację tutaj chodzi, no to my zawierzamy i piszemy, jest taki kontrakt spisujemy ze sobą w bardzo właśnie nieświadomy sposób, że ja widzę, że to, co robię, albo jaka jestem, bo to bardziej jest w tą stronę, nie odpowiada drugiej stronie, tak się nam wydaje, no bo nie ma reakcji akceptacji, tylko jest reakcja albo właśnie na karnego jeżyka, albo w ogóle tej reakcji nie ma, co jest w moim wypadku akurat historią, że jest cisza, to my sobie kontraktujemy się ze sobą, tak jak mówię, w bardzo nieświadomy sposób, że ja teraz będę jakaś, jaka myślę, że ty chcesz, żebym była, bo chcę się czuć bezpiecznie. I to jest zdanie, że na przykład w moim wypadku, tak, jestem za dużo. Ja dla swojej mamy, ja tak uwierzyłam w taką historię, że ja jestem za dużo, że co dzisiaj patrząc na swoje własne prywatne dziecko, uważam, że moja mama i tak zrobiła niesamowicie dobrą robotę, bo przy tak dużej wrażliwości, którą ja posiadam i teraz na przykład mój Jaś, to jest cholernie ciężkie, żeby unosić wszystkie te górki i doły. Bardzo, bardzo ciężkie to jest. To jest <laughs> bardzo duża praca nad sobą oczywiście. I my teraz jesteśmy bardzo mądrzy i oczytani i mamy możliwość widzenia tego z innej strony. Nasze mamy nie miały takiej możliwości, więc absolutnie tutaj nie ma co je za to karać. W każdym razie, jak wierzymy w tę historię, wracając do tej historii, to potem ta historia, jak jej nie odczarujemy i nie odpiszemy i nie zobaczymy tak naprawdę, nie cofniemy się do tego momentu, gdzie ta mama na nas nie patrzy, pierwszy, drugi, trzeci raz, to my tą historią żyjemy całe życie. I wiara w tą historię na nasz temat, czyli ja jestem jakaś albo niewystarczająco jakaś, to jest zawsze coś, co pada właśnie po zdaniu jest, po słowie jestem. Jestem zły na przykład, to ja jestem ten zły. Albo jestem za bardzo, jestem za mało, jestem niewystarczająco i tak dalej, i tak Generalnie wszystko sprowadza się tak naprawdę, ja teraz jak pracuję z tymi historiami, zaraz o tym oczywiście też powiem, z waszymi historiami, z ludźmi, którzy przychodzą do mnie na moją kanapę osobistą, prywatną, bądź też łączę się z wami online, to jakbym miała podsumować wszystkie te historie, których słucham i wszystkie te zdania, które już wytropiłam razem z wami, co mnie bardzo cieszy, bo to potem pięknie idzie już i płynie, jak się to odpisze, no to one się sprowadzają do takiego jednej podstawowej rzeczy, że ja nie mogę być taka, jaka jestem. Czy ja to nazwę, że jestem niewystarczająca, czy ja jestem, że jestem za dużo, czy ja jestem, że nie mogę być spontaniczna, czy ja nie mogę być jakaś tam. To wszystko jest w jeden wór. Jak wrzucimy to, to wrzucimy to do worka pod tytułem nie mogę być taka, jaka jestem. Więc chowam siebie, założę maskę grzecznej, perfekcyjnej, bądź niegrzecznej, zbuntowanej, w zależności w którą tam stronę nas życie prowadzi. No i ma to swoje konsekwencje naprawdę, tak jak siedzimy na tych sesjach i zresztą bardzo mocno też widzę to w swoim życiu, tak łapię się bardzo często na tym, że jak jest jakiś problem i jest znowu jakaś górka do wejścia, to <laughs> zawsze mam taką samą refleksję, że kuźwa, to znowu o tym samym. Znowu o tym samym. Znowu dokładnie o tym samym, czyli właśnie, że jestem za bardzo i się schowam. Czy się schowam, że ucieknę, czy się wywalę teraz z jakimś tam krzykiem i autodestrukcją. To jest wiecznie, wiecznie tym samym. I naprawdę w momencie, kiedy my tą historię po pierwsze złapiemy, i taka jest rola, właśnie dzisiaj chcę powiedzieć, taka jest rola moich spotkań, tych sesji 1 na 1 ze mną, że ja tą historię łapię <clears throat> i ją odwracam, czyli pokazujemy sobie, co tak naprawdę się tam wydarzyło w tym momencie, kiedy myśmy uwierzyły w coś, tak zwaną gówno prawdę na nasz temat. Bo to, że ta mama czy ten tato, najczęściej jest to z mamą, myślę, że te wszystkie sesje, które miałam do tej pory, jednak dotyczyły mam, co nie jest wcale dziwne, no bo te mamy jednak z nami spędzają więcej czasu niż ci tatusiowie. To nie to, że mamy są złe, tylko chodzi o to, że <laughs> więcej czasu jest jednak z mamami. I może to, że też jest kontakt jednak bliższy dziecko-mama niż dziecko-tata, poprzez też ten czas. Ta relacja jest silniejsza. Więc to nie jest tak, że te mamy coś źle zrobiły. To jest bardzo, bym powiedziała, trochę też, jak bliżej się temu przyglądam, że to jest taki cel nasz życiowy, żeby to przejść i wtedy jak przejdziemy, znaczy jak odczarujemy tą historię, to faktycznie wtedy stajemy się wolnymi ludźmi. I tak jak mówię, że wszystkie problemy, które nas dotyczą, są właśnie po to, teraz jak sobie pomyślisz, że weź sobie na tapetę problem, z którym się borykasz, coś, co cię bardzo mocno boli.
No jestem przekonana, że to zawsze będzie szło z jakiejś relacji, tak? Czy relacja ty ktoś, czy relacja ty twoja praca, ty jakiś projekt, którym się teraz zajmujesz, czy cokolwiek innego. Na pewno jest coś po tej drugiej stronie. I to przepiękne zdanie Petera Crona, o którym zresztą zaraz też powiem, jest takie, że życie daje nam ludzi i wydarzenia, by pokazać nam, gdzie my nie jesteśmy wolni. Czyli w którym momencie my nadal przerabiamy tą samą historię na nasz temat. Historię pod tytułem jestem jakaś albo nie jestem jakaś. I dzieje się to właśnie po to, żeby móc tą historię odczarować, żeby móc powiedzieć tej historii dość, że ja już nie chcę w nią wierzyć, bo tam tak naprawdę nic się takiego nie wydarzyło. Tam był problem komunikacyjny. <laughs> Tylko my jako małe dzieci nie było w ogóle opcji, żebyśmy w to nie wierzyli. I to jest to, czym ja się zajmuję na sesjach 1 na 1, na które Cię bardzo mocno zapraszam. I są to sesje, ostatnio drukowałam, ponieważ jesteśmy przed wielkim wydarzeniem w Białymstoku 13 listopada na deskach Teatru Białostockiego Teatru Lalek. Ja będę już stała sama, w sensie, że to nie będzie ze mną wywiad na temat książki, tylko będzie warsztat, jak odczepić, nawet nie jak odczepić historię na swój temat, tylko jak podziękować sobie za tą drogę, którą już przeszłam i która tak naprawdę prowadzi mnie zawsze do takiego samego miejsca. W każdym razie w Białymstoku, jak będziesz w Białymstoku, to dostaniesz taki bilet i między innymi jest to właśnie rabat na tą indywidualną sesję ze mną. Chociaż nie musisz być w Białymstoku, jak jesteś daleko, to dzisiaj chcę powiedzieć właśnie, tak sobie pomyślałam, czemu tylko Białystok chcę uhonorować tym. Chcę uhonorować każdą tutaj dziewczynę, która mnie słucha i która zawierza w to, co ja mówię i bada to, co ja mówię, więc od dzisiaj do kolejnego czwartku, czyli 7 dni, jest taka akcja, że jeśli zabukujesz ze mną tą sesję, czyli nie musisz tej sesji odbyć, tylko jak ją zabukujesz, czyli napiszesz do mnie na kontakt@kasiolichwier.pl z prośbą, żeby zabukować tą sesję, to ta sesja będzie z rabatem, czyli normalnie ona kosztuje 249 zł, a w tym tygodniu jest rabat minus 50 zł, czyli 199 zł ona będzie kosztowała. Więc jeśli Cię to interesuje, to bardzo mocno Cię zapraszam do tego, żeby z tego rabatu skorzystać. W mailu oczywiście są wszelkie informacje. W każdym razie, jeśli napiszesz do mnie maila, że interesuje Cię to i napiszesz go w przeciągu tych następnych 7 dni, to wtedy dostajesz rabat na tą sesję.
I czym jest ta sesja? Ponieważ tak właśnie a propos drukowania tego biletu, znajomy mój, który drukował ten bilet, powiedział do mnie, że bo to jest <laughs> napisane coś takiego, że odkryj, dlaczego nie idziesz tam, gdzie pragniesz być. No i się zaczęła dyskusja, że on tak jak patrzy na to, co ja robię i czyta te moje drukowane rzeczy, to <laughs> on się śmieje, że ja niedługo będę jak Kaszpirowski, że Kasia Kaszpirowski. I ja mówię, że no ale to co ty masz na myśli? Że kim ja będę? No, że będziesz tam uleczała ludzi, będą tłumy ludzi przychodzić, ty będziesz rozkładała ręce i będziesz tam uleczała tych ludzi, no i że to jest jakiś tam uuu. I ja dzisiaj chcę powiedzieć a propos, czym w ogóle ta sesja jest i dlaczego ona nie jest uuu. Zresztą spotykam się z tym też, że jedna z dziewczyn, która podjęła się przyjść na tą sesję, zapytała mnie o to, czy ja tam nie stosuję żadnych new age'owskich kwestii pod tytułem pracy z energią i tak dalej, i tak dalej. To jeśli masz takie obawy, to dzisiaj chcę Ci powiedzieć, że nic tam nie ma takiego, co by mogło Ci w jakiś sposób, mogłoby Ci zaszkodzić, o tak. To, czym ja pracuję, znaczy, to jest bardzo prosta rzecz. Ja zapraszam Ciebie do tego, żeby zidentyfikować zdanie na swój temat, które Cię prowadzi, zdanie, które jest jednym wielkim fałszem, zdaniem, które sobie wzięłaś, uwierzyłaś w nie jako małe dziecko i to jest zdanie, które Cię prowadzi. I to jest zdanie, które wykrzacza Cię we wszystkich momentach życia, jeśli w to zdanie wierzysz. I to jest naprawdę tak, jak ja właśnie pracuję z tymi dziewczynami i już to nie jest tylko i wyłącznie moja historia, ale też tych dziewczyn, to jest to naprawdę, to niesie pokłosie, bo często jest tak, że trafiają do mnie dziewczyny, które chcą zawodowo się rozwijać, już czują, że nie są w tym miejscu, w którym chciałyby być, a nie umieją z tego miejsca wyjść. I my siadamy i od tego zaczynamy, ale to zawsze, zawsze nie byłoby takiej sesji, żeby to nie przeszło na inne poziomy naszego życia. Czyli zawsze ja pokazuję Ci, jak to zdanie, w które wierzysz, przekłada się na Twoje relacje, jak przekłada się na wszystkie funkcje, które pełnisz, czyli na Twoje macierzyństwo, jeśli jesteś mamą, na to, jaką jesteś mamą, na to, jaką jesteś żoną, na to, jaką jesteś przyjaciółką, jaką jesteś córką. I to wszystko płynie tak naprawdę z jednego źródła, czyli źródła pod tytułem jedno zdanie, które noszę w sobie i wierzę w to zdanie, dlatego też układam sobie tak otoczenie, żeby wierzyć nadal w to zdanie i żeby to otoczenie i te wszystkie okoliczności były dla mnie dowodem, że faktycznie tak jest, czyli faktycznie ja jestem za dużo albo jestem niewystarczająca. Więc to jest w ogóle dla mnie, powiem Ci, niesamowite. I właśnie a propos tego Petera Crona, bo teraz tak, na czym ja pracuję, tak, żebyś też nie myślała, że ja jestem osobą, która jest w stanie Ciebie skrzywdzić i osobą, która nie ma kompetencji do tego, żeby to robić, ponieważ te kompetencje mam i posiadam i chyba jestem też nawet gotowa głośno o tym <laughs> mówić. Jestem absolwentką grupy TROP, trenerskiej szkoły i pytania, które we mnie siedzą i pytania, które ja Cię przeprowadzam w tej sesji, jak najbardziej pochodzą z tego. Jest to też szkoła, która to jest szkoła coachów i trenerów i to, że trafiłam do tej szkoły, bardzo mocno mnie cieszy, że nie sprawiło to, że jestem coachem, który krzyczy wszystko jest możliwe i każde marzenie można spełnić, chociaż jestem chyba też tak trochę postrzegana i chciałabym też teraz o tym mówić, że to nie jest tak, że ja zachęcam ludzi do robienia swego chcenia, które rani otoczenie i rani innych, bo to nie jest absolutnie moja bajka. Ale to dzisiaj nie o tym. W każdym razie jest to szkoła, ta, którą skończyłam, która nie ma, bo jak się kończy szkoły trenerskie, to się ma taki tam stowarzyszenia jakiegoś ICA, czy już nawet nie powtórzę, jak to się nazywa. W każdym razie ta szkoła nie, ta szkoła ma właśnie tak jakby pieczątkę, którą dostajemy na dyplomie ukończenia, certyfikacie ukończenia tej szkoły, to jest Związek Psychologów Polskich. Więc są tutaj bardzo dużo podłoża psychologicznego, gdzie ja nie jestem psychologiem, to od razu mówię o tym, aczkolwiek no, ta szkoła dała mi takie narzędzia, które wiem, że to jest fundament, że nie jestem w stanie człowieka skrzywdzić taką sesją. A druga rzecz, która to, że jest taka skuteczność, bym powiedziała, że to nie jest właśnie psychoterapia żadna, tylko taki, że też jestem niesamowicie z tym zaskoczona i za każdym razem, jak ktoś siada i wychodzi z tym odczarowaniem, to ja sobie utwierdzam się w tym, że to kurczę, to jest naprawdę możliwe zrobić to w godzina 30 czy tam godzina 15. I była, nie wiem, czy ja teraz jestem, coś tu się zamuliło, no ale mam nadzieję, że jestem. I wracając. Aha, że drugą taką jakby odnogą tych spotkań ze mną jest wielka, piękna praca właśnie Petera Crona. To jest człowiek, u którego się uczę i to jest człowiek, który uczy nas, jak być wolnymi ludźmi. I on mi udowodnił i on mi pokazał, że właśnie jesteśmy w stanie to zrobić. Odczarowując tą historię, jesteśmy w stanie być wolnymi ludźmi i też z pomocą drugiego człowieka, bo nie jesteśmy w stanie zrobić. Bo ja Ci powiem tak, że ja zanim poznałam Petera i zaczęłam pracować z Peterem, bardzo mocno myślałam, że jestem w stanie sama to zrobić i sama odczarować tą historię, jak już nawet dogrzebałam się, co tą historią jest. Jednak nie mówię, że to nie jest możliwe, tylko to jest bardzo czasochłonne. Czyli to są lata pracy i rozmowy ze sobą, do których oczywiście też jak najbardziej zapraszam Ciebie. Niemniej jednak, jeśli chcesz stawić czoło temu i zrobić to szybciej, to drugi człowiek jest w stanie, który nie jest uwikłany w tą historię emocjonalnie, jest w stanie Cię przez to przeprowadzić. I oczywiście, jeśli czujesz, że tym człowiekiem mogę być ja, to Cię gorąco do tego zapraszam. Kontakt @kasiolichwier.pl. Jak napiszesz do mnie, że chcesz zabukować tę sesję w przeciągu następnych, znaczy jeśli napiszesz do mnie w przeciągu 7 dni, czyli do 30 października, to wtedy dostajesz minus 50 zł na tą sesję. Sesja trwa około 1,5 godziny, chociaż czasami jest szybciej. Szybciej się dogrzebiemy, w zależności jak mocno jesteś tam opakowana i jak mocno się będziesz broniła. <laughs> Nawet nie przede mną, a przed samą sobą. Więc a propos sesji, a druga rzecz to dzisiaj o godzinie 18 też jak najbardziej, bo to zawsze jest o tym samym. Wszystkie tak teraz dochodzę do wniosku, że wszystko co robię i bez różnicy czy stoję z tobą, siedzę z tobą na swojej kanapie, czy też online, czy siedzę w Miejskim Domu Kultury teraz, właśnie dzisiaj o 18, czy też stanę w Białymstoku na białymstockim, na deskach teatru, to jest zawsze o tym samym, czyli właśnie o tym stawaniu się sobą. A stawanie się sobą to nie jest, że ja teraz będę raniła drugą stronę, tylko i właśnie dzisiaj jest o 18 i temat naszego spotkania jest jak być sobą w relacjach, nie raniąc drugiej strony. To zdradzę Ci taką rzecz, że odwracając to pytanie, my, będąc sobą, sobą przez wielkie S, nie jesteśmy w stanie ranić drugiej strony. My ranimy drugą stronę tylko i wyłącznie wtedy, kiedy nie jesteśmy sobą. I kiedy zakładamy maskę, to maskę oczywiście zakładamy z lęku i nie ma tam nas. Wtedy tylko jesteśmy w stanie ranić drugą stronę. I dzisiaj, jeśli interesuje Cię ten temat, zapraszam Ciebie czy online, bo możesz być z nami w transmisji online, jeśli nie możesz być na żywo, kupując bilet dostajesz linka z nagraniem, więc możesz sobie to obejrzeć, kiedy chcesz. Oczywiście link jest dożywotni, możesz do tego wracać, kiedy Ci się podoba. I temat spotkania, jak być sobą w relacjach, nie raniąc drugiej strony. I mamy takie trzy pytania. Co nam w relacjach przeszkadza być sobą? I tutaj dzisiaj już trochę o tym było. I co tak naprawdę z tym problemem zrobić, czyli jak ten problem rozwiązać i jak nie zatracać siebie w relacji, I kiedy warto siebie zatracić w relacji? Co to w ogóle znaczy zatracić siebie? Będziemy mówiły o siebie przez małe s i siebie przez duże S. Ostatnio to było w mailu, jeśli czytałaś. Więc zapraszam Cię, kochana, bardzo mocno, w szczególności jeśli jesteś teraz w takim momencie życia, w którym zastanawiasz się, co z Tobą nie tak, albo co z nim nie tak, albo co z nią nie tak, że się nie możecie dogadać. A problem komunikacyjny będzie, <laughs> myślę, że zawsze. Znaczy nie, no nie zawsze. Jak już przestaniemy wierzyć w tą historię na nasz temat, to ten problem się kończy. Więc zapraszam Cię, kochana, bardzo gorąco. Zaraz wklejam link i do sesji na 1 na 1 i do dzisiejszego spotkania. Jeśli oglądasz to teraz mnie, live'a, już po tym spotkaniu, czyli po 23 października, to z tego linku możesz kupić nagranie. Bilet na to spotkanie to jest 30 zł. Zapraszam bardzo gorąco i czekam na Ciebie dzisiaj 18 w Domu Kultury w Augustowie, w Miejskim Domu Kultury na żywo, a jeśli nie możesz dotrzeć do Augustowa, to zapraszam Cię w transmisji online bądź też w linku z nagraniem. Kocham, kocham, kocham szczerze i mocno. Jak być sobą w relacji, nie raniąc drugiej strony. Będziemy pogłębiać tak naprawdę temat, który był miesiąc temu, bo miesiąc temu rozmawialiśmy właśnie o relacjach, po co te relacje mamy i teraz schodzimy jeszcze głębiej. Skoro bo powiedziałyśmy sobie, że relacje są po to, żeby stawać się sobą, bardziej sobą, no to teraz piętro niżej, jak się sobą stawać, nie raniąc drugiej strony. Kocham i widzimy się, kiedy będziesz chciała i tam, gdzie będziesz chciała. Zapraszam. Pa, pa.